No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj Północny Kruk Nigdywiedźmy. Pewnie pamiętacie Rekinokręt, no moim zdaniem jeden z ciekawszych pojazdów w LEGO Dreamzz, bo był odpowiednio mroczny, wyposażony w interesujące funkcje bawialne, no i minifigurki też się zgadzały. Tutaj ten zestaw jest nieco mniejszy, nieco tańszy, ale przejdźmy do konkretów. 1209 klocków, cena katalogowa 430 zł bez grosza. Już teraz szukając na promoklocki.pl widzimy za około 320, a w przeszłości były nawet niższe stawki. W każdym razie, no tutaj jest 5 minifigurek i to akurat nie robi wrażenia, dlatego że były mniejsze zestawy, które właściwie posiadały tyle samo postaci, tym bardziej, że tutaj no nikt jakoś szczególnie się nie wyróżnia, może Astrid. Oprócz tego Mateo, Nigdywiedźma, Dizzy oraz Dogan. Ja będę chciał na pewno zbudować to ptaszysko, no i równocześnie ten tutaj chodzący domek. Mam nadzieję, że to da radę zrobić przy okazji jednego wariantu, a jak nie, to trochę będziemy przebudowywać. No to co? Otwórzmy ten secik. No po prostu, no zestaw Stwory z koszmarów Nigdywiedźmy tak wysoko postawił poprzeczkę, że każdy inny z LEGO Dreamzz próbuje doskoczyć. No i zobaczymy, czy temu krukowi się uda. Przetnijmy taśmy. O nie, z tego co widzę, one są tutaj z każdej możliwej strony. Tego nie zauważyłem, no to do zobaczenia za chwilę. O, cyk, obróciliśmy. No i co? W środku masa worków papierowych, czyli zbyt dużo sobie tutaj nie obejrzymy, ale chciałbym sprawdzić, zweryfikować, ile będzie naklejek w tym zestawie, bo tak naprawdę to zbyt dużo punktów do obklejenia ja tam nie widzę, więc może nawet będzie to secik bez ani jednej naklejki, to by było coś, ale tutaj jeszcze nie mam pewności. O, wolę kiedy tutaj robią taśmy, a nie klej. No i szukam tego listka z naklejkami, a nie. No niestety jest. No tak, przy tych kotłach, no to niestety te jakby oczy czy kręcioły są naklejkami i tutaj taki łuk z dziwnymi, mrocznymi znakami. No to jeszcze zerknijmy, jak prezentuje się instrukcja. Czy mamy te fantazyjne grafiki? Na szczęście tak i to wygląda naprawdę fajnie. Lubię, kiedy coś takiego tutaj nam wrzucają w instrukcję, nawet kosztem tego, że mamy no kilka stron więcej, ale wiecie, to doświadczenie jest naprawdę fajowe. Krążą słuchy, Że kiedyś w ogóle wycofają papierowe instrukcje, gdzieś tam przynajmniej w niektórych krajach grupa LEGO robi takie badania, jakby zareagowali klienci. No swoją drogą ja bym był nieco rozczarowany, bo dla mnie to jest fantastyczne, że nieco mój wzrok odpoczywa od ekranów, no i lubię sobie wertować papierową instrukcję. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy ze spokojem byście odpuścili te papierowe książeczki, czy jednak to dla Was również jest ważne? Ja tymczasem idę budować i widzimy się z ukończonym modelem. No i już do Was wracam z ukończonym krukiem, a budowałem nieco ponad 2 godziny. Ależ to jest wielgachne ptaszysko. Pewnie będę musiał się z nim pokazać, żebyście docenili tą wielkość. O, było 12 worków z klockami. Skoro 1209 elementów, to mniej więcej po stówce w jednym takim worku. Oczywiście to tak wiecie, statystycznie w formie ciekawostki. 55 cm rozpiętości skrzydeł, 45 cm długości i mniej więcej 26 cm wysokości. Tam można trochę tym kominem manipulować. No i jeżeli chodzi o takie ogólne odczucia z budowy, to mimo wszystko trochę tutaj było nudnawo, bo chociażby te skrzydła, one są rozbudowane, bardzo ruchome, ale właściwie to jest to samo po dwóch stronach. Ta główna część buduje się ciekawie i jest bardzo wytrzymała. Tam, jak za chwilę Wam pokażę, jest jakaś klatka, jakaś mała cela, a takie rzeczy podobne jak przy rekinokręcie. Tak naprawdę może go trochę odkurzę i położę zaraz obok, żebyście też wiedzieli, jak te pojazdy prezentują się obok siebie. Chyba dwa moje ulubione. No to co, przejdźmy do detali, zbliżmy się trochę do tego modelu i kilka rzeczy sobie obejrzymy. Na wstępie powiem, że tutaj te skrzydła są bardzo ruchome i jeżeli coś ma się odhaczyć albo brzydko wyglądać, no to właśnie one. Jak widać, na tym górnym pokładzie nie ma przesadnie dużo miejsca, no ale zgraja tych złych się zmieści. Pamiętajcie również, że kogoś można wrzucić do tej nadbudówki, ale o niej za chwilę. Co my tutaj mamy? No w takiej centralnej części jest tajemniczy kocioł. Tutaj jakieś zielone płomienie. Lubię te elementy, one zadebiutowały właśnie w tej serii LEGO Dreamzz. No i trzeba pilnować, żeby ten ogień ładnie tutaj się rozchodził. Na dole jakieś kolce, tutaj po boku są chyba te źle zrobione wspomnienia, a właściwie wypaczone miejsca, wypaczone sytuacje i emocje.
Tym się zajmuje Nigdywiedźma. No właśnie, nie ma żadnego tronu, można ją gdzieś tutaj, o, przy tych drzwiach ustawić. Bardzo ładnie wypada głowa kruka. To są niesłychanie inteligentne, takie mądre, bystre zwierzaki, właściwie wszystkożerne. No i potrafią żyć nawet i do 40 lat, ale tak zazwyczaj między 10, 15, czasem 20. No i ten łepek został tutaj nieźle zasygnalizowany. Mamy ruchomy dziób i mamy tutaj pięknie podwiniętą pierś. <laughs> Pewnie pamiętacie Kryształowego Króla. No tam chyba po raz pierwszy mieliśmy takie elementy, a tutaj świetnie robią za pióra, te takie, wiecie, najbardziej odstające od skrzydeł. A tymi skrzydłami możemy sobie solidnie pomachać, czyli byłby potencjał, żeby, nie wiem, porobić temu krukowi jakieś zdjęcia. No zerknijcie, tutaj lotki, wszystko da radę wypozować. Co dalej? No mamy tutaj jakieś pojedyncze miejsca, co by przypiąć, albo ten kocioł, albo minifigurkę, no i nawet wyżej prowadzą kamienne schody. Ja jednak razem z wami chciałbym się przyjrzeć najpierw ogonowi, a potem temu, co znajduje się tam, jakby w podbrzuszu tego ptaszora. Tutaj ogień także nieźle ruchomy. Oczywiście w zabawie te niektóre elementy łatwo odpadają, ale taki to jest dziwny model. Ni to na wystawkę, ni to wiecie, żeby sobie polatać po pokoju albo po ogrodzie. No i co my tam mamy w środku? <laughs> Trochę to wtedy przypomina srokę, no bo tutaj jakieś takie kosztowności, gdzieś tam z tyłu pewnie dostrzegacie pistacjowe jajo, no i to wszystko z dwóch stron zostało jakby taką pajęczyną przymocowane, zasłonięte. No i tutaj także możemy dostać się do celi. To jest pomieszczenie właściwie pozbawione detali, ale minifigurka wchodzi tam bardzo przyzwoicie, nawet z jakimiś akcesoriami. I to jeżeli chodzi o ten górny pokład. No nie ma tutaj może jakiegoś szału i wodotrysków, ale na pewno ciekawie wyglądają te wszystkie podwieszone lampiony, czy też dziwne wspomnienia z tymi charakterystycznymi, nowymi powycinanymi na górze kloszami. To na pewno się sprawdza, ale tak jak mówię, trzeba nad tym wszystkim sprawować pilną kontrolę, bo co rusz coś się przesuwa. No tak, ja wiem, że kolor dachu to nawiązanie do czupryny Nigdywiedźmy, natomiast ja nie jestem fanem tego mocno odblaskowego różu. Podejrzewam, że on tutaj nieco psuje klimat. Jakby to było fioletowe, mogłoby być znacznie lepsze. No ale jak dostać się do środka? Łatwo tego nie odczepimy, ale dach można rozchylić. I tutaj mamy w bardzo wygodnym miejscu wszystkie dziwne substancje i składniki. Są jakieś fiolki, jakieś kolce, a także nawet nadrukowana moneta. To jest o tyle fajne, że zawsze zapasówka ląduje tam gdzieś w elementach takich dodatkowych. No i jakbyśmy się tutaj jeszcze wychylili, to zobaczymy kolejne składniki, jakiś kryształ, jakąś roślinkę, No i złote kraty, a także po tej stronie, o, widać jakąś tam dziwną, dziką roślinność na tych zewnętrznych parapetach. I to właściwie tyle. No to pomieszczenie jest malutkie, więc tutaj za bardzo nie ma co omawiać. Zabrakło mi nieco jakiegoś klucza, jakiegoś wykończenia, tutaj może na druku kłódki, ale i tak jest w porządku. Podobają mi się te zadziory, te wszystkie czarne elementy, które przypominają jakieś takie uschnięte gałęzie i z tego będzie trzeba zbudować no chyba te nogi dla chatki, bo to niestety będzie wymagać drobnej przebudowy, ale ja się poświęcę i to zrobię, bo ciekaw jestem, jak to ostatecznie będzie wyglądać. No i podobają mi się te, powiedzmy, unikatowe elementy, jak ten tutaj czarno-kryształowy jastrząb. O, czekam, aż to w Lego City będzie zwyczajnym ptaszorem, bo pewnie prędzej czy później się doczekamy. Co myślicie o tych skrzydłach? No ma to potencjał, jest to bardzo rozłożyste i na plus ta ruchomość. Natomiast wiecie, chyba rekinokręt zrobił na mnie dużo większe wrażenie. No dobra, to tak jak zapowiadałem, zróbmy jeszcze tą chatkę na kurzej stópce, a właściwie na kurzych stopach. I to jest dość sprytnie zaprojektowane. Wystarczy zdjąć tutaj tą nadbudówkę, delikatnie to przebudować na górze. No a skąd weźmiemy te nogi, te łapy, te po prostu kurze nóżki? Ano wystarczy odczepić te tylnie elementy i tutaj praktycznie prawie wszystko mamy. I nawet ten kruk bez tego wygląda całkiem nieźle. No tutaj trzeba go nieco wykończyć. O, ale jeżeli chodzi o tego pająka, raczej tym razem to odpuszczę. Nie wygląda to źle, choć na przykład te ognie, te elementy kotła po boku, to mnie nie do końca przekonuje. Natomiast fajnie, że coś tutaj z tym zestawem można podziałać. Dajcie mi kilka chwil. <laughs> Zerknijcie tylko, jak to się prezentuje. Chatka stała się wysoka, prawie 30 cm, no i kształt, profil tej nogi jak najbardziej przypomina jakiegoś koguta czy też kurę. I nawet ciekawie prezentuje się ten kruk, który stał się od góry jakiś taki płaski, niczym lotniskowiec i nadal to się może podobać. Ty, nawet nabrałem ochoty, żeby stworzyć tego pająka, chociaż z drugiej strony pająków to mieliśmy co niemiara, a w środku no nic się właściwie nie zmieniło. O, siedzi sobie tutaj wiedźma i mamy te same właściwie ingrediencje, które mieliśmy wcześniej. To może jeszcze pokażę Wam to w ten sposób, żebyście mogli się temu przyjrzeć. Okej, w porządku, zostały te złote kraty, no i tylko ten tył mam wrażenie, że jest trochę niewykończony, ale to wiecie, wystarczy kilka naszych klocków z naszych pojemników i kolekcji, no i można to jeszcze upiększyć. Natomiast cały czas nie przekonuje mnie ta góra, taka wiecie, świetliście różowa. Niezmiennie jestem pod wrażeniem, jak szczegółowe to są nadruki, no bo zerknijcie chociażby na całą zgraję tych fioletowych.
Te zbroje, te pancerze, no to jest po prostu bardzo detalicznie i drobiazgowo wykonane. O, na przykład mamy tutaj jeszcze gdzieś tam przy szyi coś w rodzaju elementu przypominającego jakąś podartą szmatę, ale to pewnie ponownie jest jakieś usidlenie tej Nigdywiedźmy. Ona to jest teraz bardzo popularną minifigurką, no nadal te włosy, to wszystko to się niesłychanie broni, no bo zerknijcie, podniosę tutaj tą czuprynę i tam też mamy niesłychanie szczegółowy nadruk. Ba, gdybym ją wyciągnął z całego tego obłoku dymu, no to tam również nawet na stopach mamy jakieś elementy pancerza i to naprawdę nie sposób nie docenić. Następnie, no po tej stronie Mateo zyskał coś w rodzaju rozpylacza i jak widać to jest naprawdę śmiercionośne. Zresztą Dizzy, no to ma tutaj także materiałowy element, więc nie sposób się nie zachwycać, ale taką unikatową postacią dla tego zestawu jest Astrid na złotym wózku. Niby nic nadzwyczajnego, po prostu jakiś uniform tej, wiecie, nocnej straży, nocnej policji. <laughs> Już zapomniałem, jak ci od klepsydry się nazywali, natomiast wiecie, te rozbudowane zbroje, a właściwie bardziej fryzury i miecze sprawiają, że te minifigurki łatwo się wywracają. Głównie dotyczy to Matea, który jak widać ma wielką butlę przy plecach i przez to no zawsze mi się tutaj gibnie do tyłu. <laughs> Fajnie to wygląda, pomysłowo to zrobili, no i nawet jest ziploc w ręce. Czy wy widzicie, że tam mamy nawet nadruki kieszeni, a jakbyśmy zdjęli tą puchatą kurtkę, no to również pojawiają się detale. To mi niesłychanie imponuje. Zresztą podobnie trzeba docenić ten złoty wózek. Mamy tutaj jakiś napęd rakietowy i może trochę szkoda, że w tak drogim zestawie nie zapewniono tej drugiej stronie jakiegoś środka transportu. Wiecie, chociażby małej lotni, którą można byłoby w coś przebudować. Tak, to są postacie, na które trzeba mieć pomysł, no bo taka fioletowa armia, a póki co jeszcze nie wiem, w jakim uniwersum można byłoby ich osadzić, ale to na pewno ma potencjał, no i zostało świetnie wykonane. Ach, no przecież oni się nazywali Senni Agenci, starość nie radość. Natomiast odnośnie tego zestawu, myślę, że nie zasłużył na równie wysoką notę jak Rekinokręt. On jednak czymś mnie ujął, tutaj też jest w porządku, ale mimo wszystko, no chociażby jeżeli chodzi o minifigurki, widziałbym kogoś jeszcze ciekawego oprócz Astrid, a może jakieś koszmarniki tutaj na pokładzie, też byłoby fajnie. Klocuchy zapasowe, widzę nadrukowane oko, czarny przewód, koło od wózka, wrzosową roślinę, czy też pistacjowe szpony.
No tak, ale słuchajcie, zawsze kiedy mówię, że jakiś zestaw jest porządny, kończy się to oceną 8 na 10. Tutaj dajmy taki mały plusik, bo te alternatywy są nie najgorsze, czyli 8 plus na 10. To moja ostateczna ocena. Jest wysoko, polecam ten zestaw, ale jeżeli macie wybór, rekinokręt albo ten kruk, no to może jednak warto nadrobić tą maskotkę przerobioną na taki podniebny statek. Tak tylko mówię, oczywiście to jest wasza decyzja, ja tylko według swojego gustu to wszystko recenzuję. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach.